Cześć, tu Piotr. I my jesteśmy znowu w Crysisie, jedyneczce, oczywiście. I ostatnio umarliśmy, ale teraz Wielki robił wjazd i tym razem trochę chyba większą prędkość miały te samo-, miał mój samochód, bo został zniszczony. To jesteśmy jeszcze przed zebraniem tej dodatkowej amunicji do pistoletów z tamtej dwójki jakichś chłopków. Ale nie wiem, gdzie oni teraz są. Oni chyba z tej wioski przyszli. Czy z tego czegoś. Nie wiem, szczerze mówiąc. Ta, tutaj jest jakiś. Strzelę.
공격당하고 있다.
W wodę poszło, szkoda. No dobra. Mówię to. A, to jest Scar, tak? Super pomysł. Marnowałem Skara bez sensu.
저거 봤나?
Chodzi o to, że Scar ma większy magazynek, dlatego lepiej.
적군이다.
발사 개시!
Jak będzie shotgun, to będę po prostu robił takie masakry shotgunem. Uwielbiam shotguny ogólnie. No, Scar może się przydać, jak na przykład nam się skończy amunicja w... i a potrzebujemy pilnie kogoś zabijać dalej.
출발!
Gdzie on jest?
출동! 발사! 발사!
Dobra. Jeszcze raz przeładuję. Nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie to działa, że...
미국 아메리카 새끼들!
No to możemy sobie spokojnie wejść. W kibelku siedział. O, pistolet. Gdzie oni trzymają te bronie? No, niehigieniczne potem takie tykać. Maksymalna ilość amunicji tutaj. Możemy jakieś sobie takie coś wziąć.
저기 봤니?
Nie wiem.
한 명 맞았어.
Rzucić w kogoś.
사격하고.
Potem sobie uciec. Nie wiem, jakoś tak śmiesznie pozabijać trochę tych wrogów.
어? 죽여버려! 뭐야?
Może włączę zwykły pancerza. Tak dla bezpieczeństwa, jednak tryb siły podczas zwykłego strzelania nie jest zbyt wskazany. Bo on bardzo szybko zżera energię. Znaczy jest o tyle jest wskazany, jeśli na przykład nie boimy się, że ktoś nas walnie, bo patrzcie, schodzi nam energia dlatego, bo przy normalnym trybie trochę jednak macha się ten ekran, a dzięki trybowi siły możemy bardziej kontrolować. Po prostu dzięki naszej sile możemy kontrolować to, na który, że ten, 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 ta broń tak nie lata na wszystkie strony. O, tak mogę to powiedzieć. Chcę coś sprawdzić. A to nie jest wybuchająca. No bo już chyba nie musisz mi aż takich podpowiedzi dawać, jejku. Prorok.
Nie, co ty taki wytrzymały? Maksymalna ilość amunicji już nie. No, pistolecik bardzo fajnie. Pistolet jest super z bronią, ale trzeba zbierać dużo amunicji, bo, bo go nie mamy na początku. Czekajcie, trzeba sprawdzić jeszcze. O, super. Chyba zapis, nie, po prostu ścinka. Okej. I takimi granatami możemy rzucać. Właśnie, granatów jeszcze nie mamy żadnych. Jakoś tak wyszło, że w tej grze nie zaczyna się z granatem. Aha. Chciałem zmienić na pięści i włączyłem tryb siły. Możemy zrobić... Aha, tryb siły, no świetnie. O! O, granaty. O wilku mowa. Dobra, to, to, to był beznadziejny pomysł.
개 같은 예끼 새.
Ale wiecie, no to raz tak zrobić. No trochę szkoda, że no, od tego momentu. Lepiej byłoby już, gdybym włączył tryb szybkości, podbiegł do niego i go za zalał gradem ciosów, bo w trybie szybkości dużo szybciej się uderza. Wychodzimy, nie było bum tym razem.
날라온다.
Człowieku, nieśmiertelny jesteś. Koreańcy są jacyś nieśmiertelni. Trochę się boję. Niewidzialność.
모르겠지?
Dobra. Serio. Spokojnie, dajcie mi się pobawić. <laughs> Wybaczcie, ale to jest naprawdę świetna zabawa. Nie wyszło. Ale się przewrócił samochód, więc nie będzie mógł teraz we mnie strzelać. Co na pewno zredukuje mocno moje obrażenia mi zadane. Teraz szybko amunicję. Szkoda, bo tam już sporo tych wrogów pozabijałem, pozbierałem im amunicji. Teraz tak nie będzie. Z tyłu jeszcze ktoś był. Może włącz tak, żeby się już... Niestety tutaj w tym fy bardzo szybko kończy się magazynek. Trzeba być bardzo ostrożny. Niezwykle ostrożnym trzeba być. O, jakiś worek na śmieci. Gdzie oni poszli? Co, aż takich rozjechałem, że już ich nie ma? Tak zmasakrować ciało, to trzeba być ten samochód dobry, że w ogóle nawet krwi nie zostawiło. Tutaj robię po prostu wjazd, dosłownie na chatę. Aha, tu są nasi wrogowie. Więc...
Troszkę ostrożniej. Ich tu jest więcej niż myślałem.
공격당하고 있다.
Okej. U, gdzieś jakaś amunicja. Bardzo czekam, aż pojawią się wrogowie z shotgunami, bo bardzo lubię strzelać z shotguna. One są po prostu O P. Jak się zabija kogoś na hita. Gdzie jest wróg?
죽여버려! 장전!
Gdzie jest wróg?
장전!
A, tam. Dobra.
없어졌다.
Spokojnie, ja jestem dobry w tę grę. <laughs> Wcale nie muszę zmieniać poziomu trudności.
약해다.
Dobra, może teraz troszkę ostrożniej zrobię po prostu ten moment, skoro nie, nie daję rady tak śmiesznie. Może nie. O, ty nie żyjesz. Jaka szkoda. Jeny. Potężny cios i pewnie jeszcze masę życia mu zabrał. Jeny, że on zaraz wybuchnie.
아무것도 아니야.
저기! 가라카!
어? 재장전!
Bardzo słabo. A, to tylko z pistolecikiem, więc... Jeny. Ile amunicji można zużyć na jednego... Na jednego badziewia? Ale... Co tam amunicja na fy zużyta, jak dostajemy za to dwa pistoleciki? Ale to mało leci z nich amunicji, tam z dziesięć może. Dopiero jak jakiś poważny kanister z amunicją się pojawi pierwszy, to może będzie się dało jakoś korzystać z tych pistoletów. Tu trochę ma mało życia ten samochód, ale wykorzystać na wbitkę go można. Teraz może pojadę tędy. Jakoś tak. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Nie mogę się rozpędzić, ale dzięki temu mam tak od zaplecza. Dobra.
놈을 찾아.
Wstawaj, co ja w ogóle klikałem.
근처에 있어.
Jeno, on rzucił granatę. Właśnie trzeba być ostrożny z tymi granatami, jak nie ma podświetlenia. A, pewnie wtedy za pierwszym razem, yy, czy tam którymś to nie był właśnie wybuch samochodu, tylko granat. Ale to chyba nie wystarczy.
놈이 없어졌다.
A może. Coś może wystarczyło, na pewno ich rozproszyłem trochę.
가라고 가!
출발!
No, w sumie on może mieć jakąś amunicję.
다 죽여!
없어졌다. 이 새끼가 내가 찾았어.
놈을 찾아라! 호호!
저기!
함께 싸우라!
저쪽!
발사!
Nie żyje, prawda? Dobra, żyje.
후방에 있어.
Żyje, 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 żyje.
수류탄!
Co teraz, co teraz, co teraz, co teraz?
출발! 저놈 갈겨버려!
Dobra, jest, jest dobrze.
방금 뭐야?
W miarę. Dobra, tutaj mnie nawet nie, nie pomyślą, żeby wyjść na zewnątrz swojego domku szczęśliwego.
알겠다.
상대도 안 될 거다. 찾아. 이놈 찾아.
내가 널 찾고 말 거야.
On ma pistolet.
들려?
Coś słyszałem z lewej, ale to...
어, 알겠다.
수류탄!
야! 찾아!
Okej.
가!
장전!
출동!
Okej.
수류탄!
Ciekawe. Dlaczego oni strzelają?
양키 새끼야, 숨지 못해!
요 후방에 있어!
Tu jest.
미국은 죽어버려라!
O, zabiłem człowieka jednym strzałem jeszcze do tego.
이럴 텐데.
Mm, rozwaliłem kibelek.
내가 너 찾을 거야.
Dawaj pistolet z kibla.
그놈을 찾고 말까. 찾으라! 나와, 이 양키 새끼야! 찾아!
Ciekawe, czy to zabiłoby, jeśli rzucę w kogoś.
다 있어.
Um, nie wiem, nadal chcecie oglądać tę serię? Nadal chcecie oglądać ten odcinek? Czy może jednak e, nie powinienem tego robić, skoro jestem... A, dobrze, że mnie nie widzicie. Jestem na skraju załamania. Dobra. Tak się powinno załatwiać konflikty. Tutaj byli jeszcze jacyś Koreańcy z tymi pistoletami. No.
저기! 가자!
Są ci panowie.
발사 개시!
Wszystko w wodę, pewnie. Świetny, świetne celowanie. Gdzie pistolet? Dawaj pistolet, ja chcę pistolet. Głupi idiota, dawaj pistolet. <laughs> Ja chcę pistolet. O, co to? Patyk. Słabo.
Lepiej. Ech, sam bym lepiej dorzucił. Prawdę mówiąc.
뭐 하루나 이틀 정도쯤이면 집에 가게 되겠지? 들려?
Tu jest taka fajna górka. Ogólnie może teraz pójdę trochę od innej strony. Te krzaki powinny mnie zabezpieczyć przed ich wzrokiem. Wiem, że tu siedzi gościu. I mogę zrobić mu wjazd przez tył.
무슨 소리야? 양키 새끼야!
A to nie był dobry pomysł. <laughs> To był bardzo zły pomysł wręcz. Ale wiecie co? No, zobaczyli. Wystrzelili racę.
어머해줘!
To chyba była, no to była raca. Daleko poleciała. Aha, mi się zaraz niewidzialność skończy. Może przeczekam jeszcze chwilę.
알겠다.
No dobra, najpierw ciebie załatwimy.
공격 당한 중!
Wow! Magiczny duch, niewidzialność, nieśmiertelność w głowę, niewidzialność. Niematerialny jakiś. Jak to się stało? Chyba tego nie słyszeli. Uuu! I to jest dobra akcja. Tak z dwóch... No jednego, jeden się tylko przewrócił.
돼지가
Ale jest rozkojarzony. No, tyloma strzałami go nie zabiję. Dobra, trzeba ich tutaj już wybić, zanim oni mnie zabiją na ślepo.
아메리칸 독! 아싸개씨!
Powinno być ok.
젠장! 둘이다!
Widzą mnie? Nie bardzo.
어머해줘!
F. Jak tam pistolet? Słabo.
아우, 출동!
Tylko jeden magazynek. Na obu pistoletach. Zaraz, ja mam skara na sobie, nie chcę skara. Ropa? Dobra, to, to nie wybuchnie. Aha, tutaj jest jakiś ten.
가라 가!
Aha, już go widzę. Dobra.
없어졌다!
Myślę, że cały odcinek zejdzie nam na tę jedną akcję. Ale dzięki temu dobrze zapoznamy się z grą.
지금이다!
Bum! Szkoda. No dobra. O, widzieliście, jak on dziwnie wsiadał? <laughs> Nawet próbował uciec, ale zapalił mu się tył, więc już nie żyje. Dokładnie tak. Teraz tutaj tych trzeba załatwić jakoś.
Nie ma! Wzięli, wyparowali, no.
아무것도 없어.
Nie no, są, słychać ich.
오케이.
Słychać Koreańców? No, przeładuję sobie jeden pocisk, może mnie uratować. Dobra, co mi tam. Nawet nie zauważyli, że im jednego wybiłem, tak po prostu. Tacy przyjaciele.
공격 들어온다!
No a teraz, teraz nagle się uchylili i wszyscy zauważyli, jak zabiłem im gości, to nie, nie będzie. Tu mam celownik laserowy, więc oni widzą mnie, ale... Ale nie, nie widzą mnie.
음.
BUM! I gość. Kto ich szkolił? Tak poważnie pytam. Mam maksimum, więc nie muszę brać. Um, dobra, tędy przejdziemy szybko. Tu jakaś broń, no wszystko zwęglone pewnie. Wezmę. Tak, skara? Nie. Swy chyba. Muszę teraz to zrobić dobrze, tak żeby racy mi nie wystrzelili. Jak najszybciej, może właśnie użyję jednak skara, jak najszybciej ich po prostu zabiję wszystkich. O. Wow, to jest dopiero dziwne, to można ich z pięściów zrobić, prawda? Jak nikt nie patrzy.
죽었어!
Nie żyjecie? Nie żyjecie.
알겠다. 도움이 필요하다.
Wystrzelili racę. Ja umarłem? A! Nie no, to już było bardzo dziwne. Ja tak, ja tak się nie bawię. Czekajcie, teraz najpierw zabiję tamtych cwaniaków. Albo tak się bardziej opłaca.
여기!
No super, jeszcze nie trafiłem im. Ten drugi to zginął od najazdu tego. Od pojazdu, najazdu, pojazdu.
아메리칸. 어?
Amerykan, uuu, nie mam, nie mam energii, ale tutaj mnie nie widzą. Za drzewkiem. Bum. Dobra, przełączę się na pojedyncze pociski, żeby im po, po kolei strzelać w głowę. Z lepszym celownikiem byłoby lepiej, ale... Z trochę bardziej dokładnym, ale jest okej. Dobre trafienie i ma w głowę. Ma głowie, w głowie dziurę. Dobra, teraz jest wygodnie.
어, 날라온다! 발사! 발사!
Głupi! Głupi pocisk nie chce trafić. Wszystko wina pociska. No i dzięki temu zaoszczędziłem i pistoletu, i wszystkiego innego.
어? 잠깐!
To, gdzie, jak?
발사 개시!
A, jestem na tym trybie. Poważnie? Ej, no ale to naprawdę, jak tak dalej pójdzie, to cały odcinek zejdzie. Już pewnie, już dwadzieścia minut użeram się z tym jednym miejscem. Mm. Przeżyłem. Ja, ja normalnie bym ich tam nie zabijał, ich wszystkich z tyłu, no ale po prostu boję się, że potem wbiją mi nagle w plecy. Chociaż skoro tutaj ciągle ten jeden siedział w lesie, to dlaczegoż by mieli, skoro on nie wbił? Chyba że to był jeden z tamtych. Wow, widzieliście takiego ładnego motylka?
오케이.
Ten okej, taki śmieszny jest. Aha, on...
저기 보라오.
To brzydka twarz. Dobra, poczekajcie.
아메리칸 새끼들!
O, widzieli mnie. Dobra, przeżyłem to.
저놈 갈겨!
Tu jest gościu.
수류탄!
Gdzie on jest? Granata. Gdzie on jest? Masz mnie, widzisz mnie. Gdzie jesteś? Pokaż się. Nie chcesz? Hmm, no to problem. Mamy problem, bo może mnie śledzić teraz. Dobra, już daruję sobie tę amunicję z pistoletu. Dobra, daruję sobie też tego gościa. Ważne, żeby przejść przez ten punkt obronny, który jest dla mnie taki trudny do zrobienia. Dobra, teraz zrobimy to te technicznie i taktycznie, czyli nasadka taktyczna. Trafię? Nie trafię. Trafiłem? Nie trafiłem. Strzelam zaraz pewnie racą. Mm, super. Ha! Master. Trickshot. Dobra. Chyba się już przestawię na zwykły tryb. Tego jednego trzeba szybko rozstrzelić, wziąć, przeładować, amunicja. Tu samochód przyjechał, to go szybko może eksploduje. Tego samochoda.
I read additional K P A headed your way.
Zauważyłem. Aha, tu jeszcze są ci, ich to trzeba zdecydowanie. Aha, dlatego stąd przyszli też kolejni. W sumie jakbym wszedł do tej łódki, to mógłbym z C K M-a do nich naparzyć. O kurde. Zmiana planów, nie żyję. Wiecie co? Tak się zastanawiam, czy, wy, czy, czy, czy nie zacząć nagrywać od nowa, ale nie. Idzie mi bardzo dobrze. Włącz tarczę i przeżyj to. Super. A, zszedł cały magazynek, ale gdzie on ucieka? Nie uciekniesz. Teraz ja wbijam na chama w tą wioskę. I za tym podejściem mi się zdecydowanie uda.
알았다. 어?
Jak? Widzieliście, jak on przesze-, przechodziły przez niego te pociski. Oni tu gdzieś mają rację, ale nie wiem gdzie. Że gdzieś stąd wystrzeliwywała, ale... Okej. Zaraz mi się skończy wszystko.
보라, 저거 보이지?
Dobra, jest okej. Amunicja, przeładuj. Amunicja, jedzie samochód. Co zrobić, co zrobić?
Your suit energy's low. Change to armor mode.
Szybko. Coś tam wybuchło, chyba niezbyt. Tutaj się sobie odnowię energię.
I read additional K P A headed your way.
Spokojnie, ja wszystko widzę.
뭔 소리야?
Zużyło dużo energii ten skok, ale dzięki temu jestem w lepszej pozycji do strzelania, mogę kucnąć, praktycznie wtedy jestem nie do trafienia. A ja mogę im łatwo strzelać. Wystarczy, że się trochę cofnę do, do w głąb tego dachu i już jestem nie do trafienia, mogę przeładowywać, ładować energię, wyjść, niewidzialny być, wejść, strzelać, wyjść niewidzialny, przeładować z powrotem, wejść, strzelać, niewidzialny, przeładować, zanim w ogóle zdążą na mój atak zareagować. Na spokojnie, ale nie. Na spokojnie, lecz gwałtownie. On jakoś to przeżył cudem jakimś. Dobra, tutaj ładnie strzelamy. Tu jeszcze pode mną jest jakiś pan. O, spadłem z dachu, nie fajnie. Wyłączę sobie energię całą, bo czemu nie? Tutaj szybko wbiję do środka. Bardzo zależy mi na granatach, chociaż ich teraz nie użyję, to potem się mogą przydać.
Yy, spróbuję wejść pod samochód, ale nie da się. Strzała w kolano.
죽어버릴 거야!
Chyba już nie będzie żadnych przygód miał, skoro dostał w kolanko.
젠장!
Zero taktyki, tyle wam mówię. Ktoś tu jeszcze przeżył? Bo mi by się to bardzo nie podobało. O proszę. O nie, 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 nie. Tak nie może być. Trzeba to się wycofać. Ostrożnie. Coś przyjechało. O, samolot tylko. Pistolet. Bardzo chętnie pozbieram pistolet. Dobra, chyba już nie. Nie, chyba jeszcze nie. Strasznie ich nieskończoność. O, pistolet kolejny. Wy też, bo dużo go zużyłem. sto pocisków ponad. Więc przyda mi się trochę uzupełnić braki. Gdzie ten gościu z pistoletem? To ty? Pistolet? Fy nie ma, ale to jeszcze dużo innych będzie miało. O, na przykład tutaj jedno, czy też drugie, nie to. To mamy. Fy. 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 I już mamy maksa. To jedziemy. Nareszcie skończyłem ten jakże trudny moment. Czekajcie. Muszę sobie przestroić myszkę. Jedziemy na speedzie, super.
Nomad, J S O C indicates K P A have a command post on the eastern peninsula.
Wow.
I need you to infiltrate and check for intel on enemy emplacements. I'm uploading the coordinates now.
Roger that.
Mamy dodatkowe zadanie. Bo strona Koreańczyków niby jest tuż obok. Ale najpierw zajmiemy się tym czymś.
We ran into a K P A checkpoint up there. You're gonna need some firepower to get past it. Stock up on grenades if you can find them.
To są granaty, powiadasz? Ja już mam trzy. Chociaż granatami za bardzo nie, nigdy nie umiałem rzucać w grach. No i już przejdziemy przez ten posterunek. Może potem, bo to jest mniej więcej po drodze. Tu jest jakiś człowieczek. Schowamy się.
장전!
Spokojnie. I pistolet, jak fajnie. Ile ja mam już właściwie tego pistoletu?
요 근방에 있어!
Gdzie ten pistolet?
양키 새끼야! 상대도 안 될 거다! 저
A już myślałem, że ma shotguna i mógłbym ze zebrać bardzo dużo życia.
양념 겁쟁이!
Uuu, tu jest zbyt niebezpiecznie.
무슨 소리였지?
Za dużo ich.
알았다.
No, chyba będziemy mieli kolejny moment, który będę powtarzał w nieskończoność.
놈 찾아!
Ale będę go powtarzał w nieskończoność dopiero w następnym odcinku, więc to, bo to wszystko już na dzisiaj. Cześć!